Dzisiaj zespoły w firmach e, e, oczekują coraz większej elastyczności, ale też autonomii. W wielu organizacjach im bardziej angażujemy pracowników do tego, żeby oni rozwiązywali problemy codzienne, problemy klientów, problemy wewnętrzne, tym bardziej pobudzamy ich nie tylko kreatywność, innowacyjność, ale też zaangażowanie. Więc e, idziemy w kierunku zespołów, które mają coraz większą autonomię i są w jakimś stopniu, mniejszym lub większym, coraz bardziej samoorganizującymi się zespołami. To jest też związane ze zmianą roli lidera, który może znacznie więcej e, tematów, zadań delegować zespołom, a sam zajmować się w większym stopniu układaniem współpracy między, między innymi zespołami i również budowaniem strategii e, na przyszłość. Samoorganizujące się zespoły w zdecydowanie większym stopniu mają autonomię i e, możliwości działania według własnych pomysłów i we własnym zakresie. Czyli dostają pewne ogólne wytyczne, ogólne cele, natomiast potem decydują, jak te cele skaskadują we własnym zakresie, we własnym teamie i w jaki sposób będą ze sobą współpracować, żeby te cele były zrealizowane. Czyli w teorii mówiąc, jest zdecydowanie więcej samodzielności i więcej też wpływu na to, jaki efekt zostanie wypracowany i w jaki sposób, niż w takich klasycznych metodach zarządzania. Patrząc na generację alfa, którą coraz bardziej już dostrzegamy na rynku pracy, bo to jest, są młodzi ludzie, którzy są dzisiaj w szkołach średnich, ale już o nich zabiegają pracodawcy, jeśli chodzi o działania edukacyjne czy employer brandingowe, to są przede wszystkim to jest pokolenie, które będzie chciało pracować w bardzo cyfrowym świecie, bo to jest ich naturalne D N A, będzie chciało pracować efektywnie, będzie chciało też pracować zespołowo i niewątpliwie z pracą, która ma sens. Więc to jest taka charakterystyka tego najmłodszego pokolenia. Pokolenie Z to są też bardzo często osoby, które są nastawione na elastyczność, na to, żeby w elastycznym środowisku przynosić efekty dzięki zaangażowaniu różnych technologii. Więc te pokolenia mają pewne wspólne mianowniki, tak jak technologie czy sens pracy, ale zdecydowanie oczekują większego zaangażowania, większego partnerstwa ze strony pracodawców. Dzisiaj najważniejsze trendy w organizacjach to jest przede wszystkim połączenie człowieka z technologią, czyli budowanie takich ról i włączanie technologii tam, gdzie ona może uzupełniać pracę ludzką. Poza tym bardzo ważnym trendem jest ciągłe uczenie się. Wiemy, że zmieniają się nasze kompetencje, będą zmieniały się w przyszłości zawody, więc te organizacje, które są nastawione na uczenie się i dawanie narzędzi do rozwoju i też pracownicy, którzy są gotowi na to, żeby z nich korzystać, będą wygrywały na rynku. I trzecim trendem jest elastyczność i efektywność, połączenie tych dwóch elementów, które z jednej strony dają nam spełnianie różnych potrzeb, zarówno organizacji, jak i pracownika pod względem elastyczności, czasu czy miejsca pracy, ale też sposobu wykonywania tej pracy, z efektywnością, która może być bardzo mocno wspierana przez technologię i przez metody pracy, które każdy z nas może doskonalić.